Siemanko, Ayutthaya, dzień ostatni. Jest godzina 8, jesteśmy po porannej kawie. Idziemy teraz na market kupić jajka. Wczoraj wyrwaliśmy chleb tostowy w promocji i dzisiaj będziemy jeść francuskie tosty, więc jajka i pomidory to jest główne nasze dzisiaj zadanie. W ogóle market jest bardzo blisko głównej ulicy, takiej bardzo turystyczno-zabawowej, gdzie jest dużo barów i tak dalej. Ale zapachy. Wchodzimy na market, szukamy, wychodzimy o godzinie 11, musimy opuścić hostel, po 12 mamy pociąg do Bangkoku, a dzisiaj atrakcją będzie wieczorne wyjście na film. Zobacz. Możemy zobaczyć ceny: limonki po 3 zł za kilogram, pomarańcze po 5. Ogólnie pomarańcze są dość drogim towarem w Tajlandii. Szukamy pomidorów. Może tu? Tutaj ma pani jakieś pomidorki. Myślisz, że będą dobre te różowe? Czy nie bardzo?
Różowe? Nie no, czerwone weźmy.
Te to są ziemniaki, to są niedobre.
Albo te koktajlowe.
Wieprzowina po 160 batów za kilogram. Mięso, mięso. Dobra, są jajeczka. Wybieramy.
Oni mają tutaj
Dobieramy jeszcze kolendrę do śniadania, żeby było trochę smaku.
No to ja mam.
Za 10 batów. Kopunka.
Weź taką ładniejszą, to jest brzydka. Tutaj ładna.
Słuchajcie, wszystko tutaj możecie dostać, ale musicie się pytać wcześniej o cenę. I zazwyczaj jest tak, że jeżeli już jest coś zapakowane i ma swoją cenę, to jak im zaczniecie tłumaczyć, że chcecie tylko na przykład połowę, nie 10, a 5 jajek, to się robi problem. No ale tak oni są tutaj, o, na przykład byście chcieli dwie cebule, nie trzy, to już nie ma opcji, bo oni tego nie skumają. Tu jest po 5 akurat kolendra. Ze szczypiorkiem. No więc pytajcie o ceny, bo tam gdzie nie ma cen, zawsze będziecie musieli zapłacić parę groszy więcej. Ale zapachy są magiczne i cofające, ale no wiecie, czego się można więcej spodziewać po markecie, w którym nie ma lodówek. Ale to są pomidorki z jakiejś marynaty.
Mhm.
Bakłażany, marakuje, kwiaty bananowca. Zobaczcie, ciekawe co oni robią z tego.
No pewnie...
Pieką to coś w tych bananowcach.
Może. Pewnie tak.
Port w Laosie. W Tajlandii.
Śniadanie gotowe. Chleb w jajku z kolendrą i pomidorki.
Ale pyszne. Trochę takie polskie śniadanie we francuskich okolicznościach.
Co tu się wyprawia?
Robię drinka z rana, żeby się w pociągu milej siedziało. Za chwilę jeszcze przygotujemy kawę na wyjście. Pan się z nami bardzo miło pożegnał. Chyba nas polubił, więc oczywiście flaszeczka najważniejsza. No, wleję wszystko. A co?
Jeszcze odwróć na drugą stronę. Miód, limonka, mięta.
Tak. I tutaj do tego. Uuu. Dobry drink. Chyba się panu lodówka wyłączyła. Do tego lód. Jeden. Chyba wrzucę wszystko.
Ta słomka, żeby było fancy.
Nie będę wlewał wody. Wrzucę lód. Ma być zimny drink. No, o, orzeźwienie. Elegancko, nie? Proszę.
Dziękuję, mąż. Zobaczymy, co ci wyszło.
No, pokaż.
Pyszny.
Kawa.
Jest, please.
Nasza ostatnia, pierwsza kupiona kawa w Laosie. Skończyło nam się właśnie opakowanie. Pan nas trochę przedymał na wadze. Na pewno nie było 200 gram. Ale tutaj włączam ekspres. Elegancko.
O, jakiś mrówek. Ja właśnie tyle mrówek, nie? Ona tylko wyglądają wyglądają. Patrzcie, mrówki znalazły kawałek ciastka i je transportują do bazy.
Co mam teraz robić? Co? Mordy, my już jesteśmy spakowani. Taki mieliśmy pokój. Korzystaliśmy z dwóch łóżek, pomimo że było to dormitarium, mieliśmy je na prywatność. Zapłaciliśmy za pokój 350 batów, czyli ogólnie cena elegancka, dużo tańsza jak Booking. Miejsce nazywa się Brick House, czyli dom cegły, dom ceglany. Schodzimy na dół, zobaczycie jeszcze ogólny bałagan, ale to ma swój po prostu klimat tutaj. No, pan jest fanatykiem kawy, chociaż jej dużo nie może pić ze względu na serce, ale wszystkim ją przygotowuje, więc ekstra jest kuchnia. Wspólna łazienka, ale jest ok. Więc jeżeli chcecie go wspomóc, pan gada dobrze po angielsku i lubi słuchać waszych historii, w sensie naszych, i opowiada swoje. My jeszcze drinka dolewamy wodę, lecimy na dworzec, dlatego że jest już późna godzina, mamy jeszcze 60 minut do pociągu, a mamy 45 minut piechotą plus wymiana pieniędzy. Zdrówko!
No, tak wygląda kuchnia. Tu macie taką część wspólną. A tu jest bar i pyszna kawka. Let's go! Idziemy na dworzec kolejowy. Wyjeżdżamy dzisiaj z Ayutthaya i jedziemy do Bangkoku.
A wiecie, że cena biletów nie zmieniła się od 15 lat? I z Ayutthaya do Bangkoku półtorej godziny pociągiem możecie pojechać za 14 batów, niecałe 2 złote. Ekstra informacja.
A jedziecie półtora godziny, więc bardzo fajna cena. Na przykład za takiego tuk-tuka, którym jedziecie 2 kilometry, płacicie 80 batów. Ale fajne te tuk-tuki. Nagrywam cię.
Siemanko, jesteśmy już na dworcu. Spacer zajął nam jakieś 15 minut, mimo tego, że Google pokazywało 40. Szybkie tempo. Tuk-tuk kosztuje 80 batów, więc nie jechaliśmy nim dlatego, że pociąg z Ayutthaya do Bangkoku kosztuje tylko 14 batów za osobę. Jedziemy półtorej godziny do Bangkoku, możecie dojechać do centrum, ale fajna jest informacja taka, że z Ayutthaya, gdzie macie tańsze noclegi, miasto jest przyjaźniejsze dla turystów, nie trzeba się poruszać pociągami, autobusami, bo są małe odległości. Stąd możecie pojechać na dworzec, na lotnisko National, czyli na Don Mueang Airport za 14 batów, a stamtąd macie darmowy autobus, shuttle bus na lotnisko International, więc jedziecie za 14 batów na samo lotnisko. Mega opcja, mega, mega tanio, super. Siema z pociągu.
Możemy iść tam, jest wolno. Prawie półgodzinnym opóźnieniem w końcu przyjechał.
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาผู้การรถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนผู้ที่จอที่สองวางการรถธรรมดาที่รถขบวน234ต้นทางที่1ที่สถานีรถธรรมดาเที่ยวขึ้นสายเหนือขบวน รถธรรมดาเที่ยวล่องสายเหนือขบวน20
Piesek też jedzie?
Zaryzykowaliśmy, przejechaliśmy dwie stacje bez biletu. Mieliśmy wysiąść na Bang Sue, ale wysiadamy na Yomarai i mamy stąd dużo bliżej do hotelu, ale mega hardcore w ogóle, wiecie, to nawet nie wygląda jak typowa stacja, tylko tutaj już było czerwone światło i pociąg staje, więc wszyscy wysiadają i idą.
Czekaj, zobaczymy, którędy się idzie. Chyba tędy się idzie.
Niezła beka.
O Boże.
Patrzcie, jakie lewe przejście. Hardcore, co?
Co tu się dzieje?
O ja. Sylwia, rozumiesz coś?
Nie.
Widziałeś wszystko?
Tak. Masakra, no. Normalnie nie ogarniam tego, co tu się dzieje. A może chcesz sobie zjeść coś tutaj?
O kurde. Banany smażone.
Ale śmieszne.
Ale przystanek. <laughs> O ja.
Nie, ale powietrze jest okropne w Bangkoku.
No. Normalnie nie da się oddychać, co? Jakbyś sobie teraz pomyślała z tego Nong Khiaw z Laosu tutaj przyjechałaś. To rak płuc.
Gwarantowany.
W ogóle nie widać słońca. Szok. Trzyma. Kac w Bangkoku dopiero jutro. Jak oni ruszą zaraz, patrz.
Crazy.
Ci zablokują im, a ci ruszą, patrz. Jesteśmy już po check-in w najgorszym hotelu, jeżeli chodzi o obsługę. Jeszcze tak źle nie byliśmy potraktowani z tego względu, że musieliśmy wyciągać informacje po kolei. Nie mamy kasy, więc chcieliśmy zostawić bagaże, żeby wymienić je w banku. Do tego w bankach nie można wymienić waluty z jakiegoś powodu, nie wiemy dlaczego. 4 banki, 4 odmowy.
Więc pierw pani nam powiedziała, że gotówka. To my, że idziemy do banku, bo że zostawimy jej 150 batów, a nie 300 i damy jej resztę później. Powiedziała, że nie. Następnie poszliśmy do banku, banki nam odmówiły, więc wróciliśmy, pytamy się, czy można płacić kartą. Można, ale mówi, że dorzuca 5%. Policzyła na kalkulatorze i ja do niej mówię, że to nie jest tak. Wziąłem swój kalkulator i pokazałem jej. Chciała mnie wykasować nie 5, a 7%. Okej, to tylko złotówka, ale nie można tak robić. No i problem jest tego rodzaju, że ja już zapłaciłem kartą, a ona do mnie mówi, że mam jej zostawić 300 batów. A ja jak mówię do niej, że nie mam gotówki, przecież płaciłem kartą. Ona, to musisz zostawić paszport, bo nie damy ci klucza do pokoju. To czemu ona tego nie może powiedzieć od razu? I hotel się nazywa Traveler Hostel. Ogólnie jest mega ładny, jest wygodne łóżko, ale no kurczę, mega nieprofesjonalne podejście. A my teraz uderzamy do samego centrum, do Siam Paragon i do centrum MBK, dlatego że mamy ochotę pójść dzisiaj do kina na Avatar, ale nie mamy kasy, więc musimy jeszcze spróbować znowu wymienić pieniądze w banku albo w jakimś kantorze, których nie ma zbyt wiele w Bangkoku, co jest dziwne. Idziemy spróbować.
Ostatnio przypadły nam do gustu takie smażone, w głębokim tłuszczu smażone mięso.
Mięska.
I w ogóle to jest takie duże. Zapłaciliśmy za jedno 20 batów. Jest przepyszne.
Sylwia, gdzie jesteś?
Jesteśmy w Bangkoku.
Jesteśmy na największym skrzyżowaniu, jeżeli chodzi o centra handlowe. 3 czy 4 nawet duże centra handlowe ze sobą połączone przejściem nad mega zatłoczonymi ulicami Bangkoku. My idziemy do MBK, najtańsze kino. Ogólnie w Siam Paragon. Kino jest może trochę wyższej jakości, ale przecież my idziemy na film, a nie się poinfluencować w kinie, więc najtańsze MBK, dwukrotnie tańsze, 200 batów za bilet, Siam Rap 400, więc elo. Świąteczna kolacja, jeszcze chwila.
<laughs> Niech się uspokoi. Nie.
Jak tam w kinie, Sylwia, było na seansie?
Było kino czy Syberia?
Ale jest zimno, słuchajcie, mega zimno w ogóle, jak będziecie się kiedyś wybierać na jakikolwiek film do kina w Tajlandii, to weźcie sobie jakieś dłuższe ciuchy, jakbyście się wybierali na zimowy spacer.
Skarpetki koniecznie.
Ogólnie, bo wiecie, nie ruszacie się i jest mega klimatyzacja rozkręcona. I jest strasznie z tego powodu zimno. Z nosa kapie, stopy zimne. My sobie wzięliśmy koc i koszulę i kurde było nam mega zimno. Więc my jesteśmy po filmie. Jutro mamy samolot, lecimy na Sri Lankę, jak może już oglądaliście poprzednie odcinki, gdzieś się wypowiadaliśmy. My musimy na dół. Więc no oglądajcie dalej nasze historie. Zobaczymy, co tam na Sri Lance ciekawego. Jak u nich sytuacja ekonomiczna, czy coś się poprawiło, jak to wszystko będzie tam wyglądać. Jesteśmy mega ciekawi, trochę wystraszeni, ale mamy nadzieję, że będzie mega, mega, mega fajnie.
To Tajlandia czy Syberia?
No.
Czas na herbatę z cytryną i
I teraz mamy 20 minut do hostelu. Śpimy w dormie dzisiaj, ale dormy są bardzo ekstra wygodne i ładne. Jakość na poziomie. Płaciliśmy 12 euro za dwie osoby, 13 euro. Cena ok. Jak widać, Bangkok się budzi do życia. Tylko my, dwa dziadki po dwóch Red Bullach, idziemy już spać. Mega gorąco w porównaniu z tym, co było w kinie, to na początku była ulga, że jest ciepło, a teraz jest nie do wytrzymania. Mega gorąco i bardzo nieświeże powietrze. Dziwię się ludziom, którzy są w stanie wytrzymać w Bangkoku dłużej jak weekend. No to do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Dzisiaj już nic wam nie pokażemy ciekawego, się nie wybieramy, więc no co, no dzięki, że jesteście. Do zobaczenia.